Jest jeszcze oprócz tego słowa restart parę innych słów kluczy, ale jak już jesteśmy przy słowie restart, które, jak pan powiedział, to jest mój, moja interpretacja, ale chciałem panu jako prezent dać tego rodzaju logo, które sporządziłem. Alt, Control, Del, znaczy znane trzy klawisze do restartu systemu operacyjnego. Z Solidarycą i z biało-czerwoną chorągwią jest, jakby po, po, powiedzieć, w pewien sposób symboliczne i chyba zrozumiałe dla młodego pokolenia.
Tak, dla młodego pokolenia na pewno zrozumiałe, no, bo to wyraża po, pokolenie internetu, prawda, język, język, <clears throat> język komputerowy, prawda.
Właśnie, jesteśmy w takim dziwnym momencie, że z jednej strony mamy, chcielibyśmy nawiązać do tradycji Solidarności, prawda? Pan, czytając wywiad dany do Uważam, że dowiedziałem się, że pracował pan u państwa Romaszewskich w ciągu tych piętnastu miesięcy.
Tak, ja głównie z Zosią współpracowałem, bo Zbyszek był wtedy, no, <clears throat> zajmował się już polityką, czy, czy był nawet w zarządzie chyba, a <clears throat> naszą grupę prowadziła Zofia Romaszewska przez no, piętnaście miesięcy to było praktycznie.
Jak pan wspomina ten czas?
Wspaniale, wspaniale. To był taki czas romantycznej rewolucji. I ja wtedy praktycznie przestałem pisać doktorat, zająłem się taką pracą. To, to było naturalna kontynuacja moich takich opozycyjnych zainteresowań i działań z lat siedemdziesiątych.
A co pan robił wtedy?
Ja studiowałem na Uniwersytecie Warszawskim i byłem w takim środowisku opozycyjnych studentów. W, w, warszawski S K S wtedy powstał. Ja różne rzeczy tam robiłem, drukowałem na przykład te S K S-u pismo Indeks, dwa pierwsze numery. No niestety to było środowisko najprawdopodobniej infiltrowane, tak jak przypominam sobie te działania. Jak pan pamięta, Maleszka był wtedy w S K S-ie krakowskim i, i to jakieś, jakieś tego yy, skutki także chyba nas dotyczyły, bo pamiętam, że przy, przy drukowaniu drugiego numeru była, była wpadka, jakieś takie przygody opozycyjne zwykłe tego, tego czasu.
A stan wojenny?
W stanie wojennym, bezpośrednio po yy, wprowadzeniu stanu wojennego zorganizowaliśmy strajk w Panie. To był taki bardzo charakterystyczny strajk, bo jeden z nielicznych strajków inteligencji. Natomiast w Śródmieściu Warszawy wszelkie siły były zogniskowane na obrzeżach przy, przy Hucie Warszawa, przy wielkich zakładach pracy, więc z nami mieli problem i przez wiele godzin wisiały transparenty i myśmy strajkowali. Znaczy ci, którzy chcieli, no to była głównie młodzież. Profesura trochę tam się zadekowała. I po jakimś czasie oczywiście przyjechały jakieś ekipy tam do wygarnięcia nas i my, jak romantyczni bohaterowie, żeśmy do tych bud byli wyprowadzani, prawda, krzycząc Solidarność i coś.
Na krakowskim Przedmieściu.
Na krakowskim Przedmieściu, tak, był. Tłum się zebrał, krzyczał Gestapo, a przechodzący obok Tadeusz Łomnicki podjął wtedy decyzję o złożeniu legitymacji partyjnej, co uwiecznił w swoich wspomnieniach.
Co mu się chwali?
Tak,
Co mu się chwali?
mówił, że jak profesorów wyprowadzano. Z tych profesorów to właśnie wyprowadzano głównie doktorantów, no ale widocznie wyglądaliśmy poważnie.
No tak. Znaczy jeszcze duchy kawalerii kozacka, kozaków rosyjskich z nahajkami tam po tym krakowskim Przedmieściu przebiegały w tym czasie.
Biegały, tak, tak. To ci, co mojego prapradziadka zasiekli tutaj w Zaborowie w Powstaniu Styczniowym.
Właśnie niedługo będzie okrągła rocznica. Trzeba się zabrać jakoś za upamiętnienie. I jeszcze wracając już do rzeczywistości i współczesności, kto będzie ministrem pracy, gospodarki, skarbu?
No nie no, za wcześnie. Ale rozmawiam, rozmawiam z ekspertami. My w tej chwili jesteśmy, oprócz rozmów z mediami, głównie zajmujemy się rozmową, rozmowami z ekspertami, ze środowiskami eksperckimi, ponieważ ja wierzę, że najlepszym jednak <clears throat> z tych trzech możliwych modeli rządu pozaparlamentarnego, czy eksperckiego, czy technicznego w zasadzie, to byłby rząd taki autorski, ekspercki. Bo jest możliwość rządu eksperckiego, politycznego, to znaczy poszczególne partie czy środowiska parlamentarne, które się decydują poprzeć wotum, delegują swoich ekspertów. No i trzeci poziom to po prostu politycy wchodzą z poszczególnych partii, które, czy, czy środowisk, które uczestniczą w tym projekcie politycznym. Najbardziej chyba potrzebny Polsce byłby teraz autorski rząd ekspertów, co oczywiście wymagałoby dość karkołomnej <clears throat> pracy politycznej, prawda? Bo dostatecznie dużo posłów w obecnym Sejmie musiałoby się zgodzić, że dla nich jakąś wizją dobra wspólnego jest no właśnie taki rząd ekspertów. To zależy w związku z tym od siły zespołu. Ja w tej chwili pracuję nad siłą zespołu, żeby to były faktycznie autorytety i osobowości gwarantujące powodzenie takiej misji.
Spotyka się pan z odmowami, czy raczej z przyjęciem ciepłym?
Więc muszę powiedzieć, że dotychczas się z żadną odmową nie spotkałem, aczkolwiek nie zawsze jest to akceptacja stuprocentowa. To znaczy jest często, no to jest normalne w te, tego typu rozmowach, prawda, że yy, to zależy troszeczkę od osiągnięcia masy krytycznej całego zespołu.
A na ile się spodziewał, na ile się spodziewał pan, że będą odmowy, ale
Wie pan, ja z, przy, przyjąłem założenie, że ja pracuję na sto procent. Mimo tego, że bardzo wiele środowisk próbuje to ośmieszyć, zapominając, że jednak ta misja jest ulokowana konstytucyjnie. Ona w tej chwili nie jest formalnie ulokowana konstytucyjnie, no ale przy poważnej zapowiedzi władz największej partii opozycyjnej, to oczywiście ona zgodnie z sto pięćdziesiątym ósmym artykułem Konstytucji R P jest, będzie ulokowana konstytucyjnie. Prawda? Więc można się z tego śmiać, ale takie są realia.
jesteśmy w normalnym procesie demokratycznym w tym momencie.
Dokładnie, to jest, to należy do demokracji, a do demokracji także należy praca medialna. No właśnie, to co my robimy. No przekazujemy jakiś, jakiś program czy jakiś przekaz poprzez media, pan, pan, państwo to umożliwiacie nam i rozmawiamy ze społeczeństwem. To jest jakaś propozycja dla tej demokracji, dla tej sytuacji, jaka jest. Więc mimo tych wszystkich <clears throat> głosów lekceważących, czy nawet takiej kampanii nieprzyjemnych nacisków, która jest bardzo no, trudna dla mojej rodziny na przykład, to ja staram się na to nie, znaczy nie zwracać na to uwagi, robić swoje, no, czyli krótko mówiąc, jak rozmawiam, to się nie zastanawiam, czy ktoś mi odmówi, czy nie, ja go chcę przekonać, prawda?
Czy pańska rodzina spotkały ją jakieś nieprzyjemności z tego powodu, że pan się...
Nie wolałbym na ten temat nie mówić, ale to nie jest łatwe. No. <clears throat>
Rozumiem. Okej, jesteśmy po konstruktywnym wotum nieufności, jest głosowanie. Wariant pesymistyczny, nie udaje się stworzyć pańskiego rządu. Czy ten ośrodek ekspercki, który pan tworzy w tej chwili, czy on będzie takim gabinetem cieni, który będzie przygotowywany do tego, żeby objąć kiedyś władzę?
Znaczy to się, takie pytanie się narzuca oczywiście, natomiast mi jest trudno cokolwiek powiedzieć, bo my yy, ograniczamy naszą pracę do tego projektu. Wiadomo, że po tym projekcie będziemy w jakimś innym punkcie. Wszyscy.
Jakoś...
Może w kraju, może tylko w tej naszej grupie, może w partii, która nas poparła, coś się zmieni, może się zmieni poza partią. Trudno powiedzieć naprawdę, no, sytuacja polityczna jest bardzo dynamiczna. No. Więc niewykluczone, że będzie jakiś dalszy ciąg. Ale ja w tej chwili raczej o tym na poważnie nie myślę, bo trudno cokolwiek powiedzieć.
A na ile jest pan niezależny od Jarosława Kaczyńskiego?
Tak jak mówiłem, my Tę pracę czy ten projekt realizujemy na zasadzie zaufania. To znaczy nie ma tu żadnych pośredników. Jest Jarosław Kaczyński jako szef partii opozycyjnej i jestem ja, któremu on to zaproponował. No, ja byłem oczywiście bardzo zaskoczony tym, bo myśmy przedtem się widzieli.
Już pan go niedawno poznał, prawda?
Tak, dwa, znaczy rok temu na, na, na kongresie w Polska Wielki Projekt, po moim wystąpieniu Jarosław Kaczyński podszedł do mnie, czy ja do, do niego, myśmy chwilę rozmawiali. I to praktycznie było, następnego dnia <laughs> też była wymiana dwóch zdań, bo, bo tam była jakaś kontynuacja tego kongresu dotyczące. To, to była dyskusja na temat tego, że ja zarzuciłem yy, no, w kulturalny sposób, bo to już media próbują to samo zrobić z Lechem Kaczyńskim, yy, bo kiedyś też mieliśmy jakąś polemikę, zarzuciłem pewną nieufność do społeczeństwa obywatelskiego, który, w którym jak, ja uważam, że to jest bardzo istotne dla demokracji, zresztą z naszego wywiadu też to wynika. I pan prezes powiedział, że a to pan, panie profesorze, tam w programie naszym to jednak coś tam jest. No to ja tam sprawdziłem, jest coś, jest coś, ale niewiele. No i, i, i to, to, to tyle. No.
Dwóch inteligentów wymieniło parę zdań.
No tak, tak. Ja myślę, że tak. Inteligent Żoliborski z Sasko-Kępskim wymieniło parę uwag i później pana prezesa jeszcze dwa razy widziałem w jakiś, znaczy spotkaliśmy się w jakiejś grupie osób, w jakiejś, na, na, jakiejś, na jakimś seminarium gdzieś i, ten, i to było także trzy razy, jeżeli tak policzyć. Nie, kiedyś jeszcze w Belwederze spotkałem, no ale to też, już chcę być bardzo uczciwy, bo to <laughs> nic nie znaczy, no wymiana zdań w grupie osób. No.
Tak, jasne. Wymienił pan wśród tych parametrów społeczeństwa obywatelskiego, czy demokracji właściwie rządzonej, zasadę pomocniczości. Ja mam od dłuższego czasu piszę u siebie o, o tym, że w Polsce zasada pomocniczości w praktyce rządzenia została zastąpiona zasadą opłacalności. Znaczy, że de- decydent czy urzędnik decyduje, czy coś się opłaca, czy coś się nie opłaca i bez względu na to, jak zmieni życie obywateli, prawda? Czy ta droga pójdzie tędy, czy inną drogą, czy linia autobusowa będzie dotowana, czy nie i tak dalej. Jak, jak, jaką pracę trzeba dokonać, żeby zmienić to nastawienie? Będąc premierem rządu, ma się jakiś wpływ na tych ludzi.
No tak, no to, to jest bardzo py- pytanie trudne, to znaczy przekształcanie instytucji jest szalenie trudne, prawda? Jest szalenie trudne, bo no, można zaplanować instytucje wadliwe, no to wtedy przynajmniej zajmujemy się poprawianiem y, tego projektu, prawda, formalnego. No ale później, nawet jak one są dobrze zaprojektowane, to trzeba je wypełnić ludźmi. I ci ludzie muszą postępować według procedur i reguł instytucjonalnych, żeby efekt był taki, jaki oczekujemy, prawda?
Ale w Polsce Z osobą
No i bardzo często mamy problem z tym, że instytucje szybko stają się dysfunkcjonalne. Wszystkie te procesy, które zna socjologia organizacji, socjologia instytucji, następują błyskawicznie, prawda? Zamiast służyć dobru wspólnemu czy, czy, czy racjonalnym rozwiązaniom problemów, to instytucje się wypaczają. Więc pewnie trzeba robić wiele różnych rzeczy, ale ja także wierzę w odwołanie do takich no, powinności republikańsko-patriotycznych. No, urzędnik w instytucji powinien wiedzieć, że on nie tylko y, powinien być przekonany i wychowany do tego, prawda?
urzędnik.
Że, że nie służy no, interesom jakiejś grupy nacisku czy swoim, tylko komuś innemu. Hmm. Oczywiście, jeżeli tak nie jest, no to pewnie nie działa, nie działa także kontrola. Nie działa także kontrola obywatelska, bo kontrola oczywiście może być państwowa, instytucjonalna, ale oprócz tego powinna być kontrola obywatelska. I tu znowu wracamy do społeczeństwa obywatelskiego. No w Polsce sieć tak zwanych watchdogów, czy po polsku już żeśmy się dorobili własnego, dobrego określenia, mi się wydaje, organizacji strażniczych jest bardzo słaba. No ten urzędnik, który tą drogę źle prowadzi, to on inaczej funkcjonuje, jeżeli tam jest dobry watchdog, który się przeciwstawia, krzyczy, interweniuje, podaje do sądu, prawda? Ma, ma specjalistów prawników, który, który potrafi. Tylko u nas ta sieć jest kiepska. No oczywiście, że są tacy, tacy ludzie i, i takie programy strażnicze i to są bardzo cenni obywatele, tylko że oni na ogół walczą o przeżycie, prawda? Państwo polskie nie zbudowało programu, który by wspierał tego rodzaju inicjatywy. My powinniśmy mieć sieć niezależnych think tanków eksperckich we wszystkich dziedzinach i to z różnymi tam ewentualnie barwami ideologicznymi, prawda? Żeby była dyskusja, żeby to była żywa debata i sieć niezależnych obywatelskich watchdogów. No nie było problemu Amber Gold, gdyby były watchdogi, które występują w interesie konsumentów. Prawda?
Tak, znaczy kwestia ruchu konsumenckiego.
Bo jeżeli kon- kontrolę, no ruch konsumencki, no kuleje u nas, prawda, nie ma go praktycznie, bo to wtedy nie tylko instytucje państwa kontrolne, nie tylko prokuratura, ale także i obywatele zorganizowani albo taki, tacy delegaci obywateli, prawda, bo to są ludzie, którzy pracują, dostają pieniądze często za to, nie muszą być do końca społecznikami, częściowo powinno być, tak jak w N G O-sach, to połączenie wolontaryzmu z profesjonalizmem, ale to wtedy jest skutecznie i to funkcjonuje.
Tak. Znaczy funkcje kontrolne państwa powinny chyba być na tym poziomie elementarnym. Znaczy, jeżeli jest firma, która pod taką samą marką sprzedaje produkt, który na zachodzie Europy ma inną jakość, a w Polsce dużo niższą, to tutaj chyba jest kwestia państwa, nie, nie tylko, prawda?
No tak, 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 bo, bo są przecież do tego instytucje, które są nie, nie, nierychliwe, no nie potrafią z tym sobie poradzić, ale sygnał na przykład, jeżeli one nie działają, to też powinien, może wyjść od obywateli, prawda? A obywatele, no większość z nas, no po prostu nie ma siły, no macha ręką, prawda?
Suma machania ręką składa się na pieniądze, których jesteśmy wyzyskiwani.
Po, no trochę to tak, <laughs> tak jak pan powiedział.
Panie profesorze, i ostatnia kwestia. Jest wśród obywateli podział, to bez dwóch zdań. Wiemy, że Polska jest podzielona. Pan w wywiadzie z, dla panów Karnowskich powiedział, że jest pan sierotą po popisie.
No tak, no, bo myślałem, że będzie można budować jakąś taką...
Ja, ja wtedy, jak to się wszystko rozgrywało, założyłem taki serwis internetowy do, dogadajcie się kropka org, gdzie poprzez zarejestrowanie się na stronie można było wysłać do wszystkich kluczowych decydentów tamtego procesu maila, żeby się wreszcie dogadali. No, no też jestem sierotą po popisie w tym, w tym sensie.
No jest nas trochę, <laughs> jest nas trochę.
<laughs> Jest nas trochę. Być może to jest dla niektórych naszych widzów dyskwalifikujące, no bo mamy, że się tak wyrażę, podejście koncyliacyjne. Prawda? Nie, nie są skrajności w tym, w tym momencie.
No ja staram się mieć takie podejście, nawet jak szlak mnie trafia na wiele różnych rzeczy, no ale...
A na co najbardziej?
Nie, nie, to znaczy nie. Ja już teraz występuję jako polityk od pewnego czasu, więc ja nie mogę.
No, rozumiem.
Yy, Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
No, ale parę, parę rzeczy by się, parę rzeczy by się...
Tak, no każdy z nas, wiadomo, jest emocjonalnie do czegoś przywiązany albo się denerwuje szczególnie na różne rzeczy.
Tak. W takim razie jak ten podział zasypać? Bo przecież nie mamy zapasowej Polski, żeby sięgnąć do jakichś zapasowych Polaków i tych prawdziwych zapasowych Polaków ustawić na jakichś stanowiskach właśnie tych urzędników, których trzeba by nauczyć porządnej pracy czy reprezentowania interesu państwa i tak dalej.
No jeden ze sposobów na pewno jest dyskusja merytoryczna. No, próba przeniesienia tej y, polityki polskiej na poziom merytoryczny, na poziom programowy, tak, z emocji, z, no przede wszystkim z propagandy, prawda, z P R-u, z zasłaniania tego wszystkiego wizerunkowo.
Z emocji na... Dlaczego tak się stało?
Wizerunek w polityce oczywiście jest ważny, no. No bo czasami jest łatwiej zasłonić, a nie robić czegoś, no bo programy często są trudne, wymagają no, także i wiedzy, prawda? Wymagają przełamania grup interesów. Myśmy za mało mówili pewnie o, o grupach interesów wewnętrznych, zewnętrznych i tak dalej. Tu mam opracowanie nawet na stole, że olbrzymia część polskiego prawa tworzona jest przez grupy interesów. Badania na to wskazują i tego dowodzą. To nie tylko jest jakaś spiskowa teoria dziejów, no tak po prostu jest.
Czy, właśnie, czy pana program wynika z...
Więc no, nie jest to łatwo godzić ludzi, ale jeżeli nie będziemy rozmawiali, jeżeli nie znajdzie dostatecznie dużo ludzi dobrej woli, także w tym Sejmie, posłów tego Sejmu, którzy pomyślą o przyszłości tego kraju w sposób poważny, a nie tylko o swoim interesie partyjnym, no to faktycznie będziemy tak buksowali dalej. Niewątpliwie niektórym partiom czy niektórym siłom politycznym zależy na pobudzaniu konfliktu, bo na tym zbijają kapitał polityczny.
Którym? Którym? A czy pan myśli, że ten sondaż ostatni z sześcioprocentową przewagą PiSu jest wiarygodny?
Znaczy sondaże są tak, tak samo wiarygodne w Polsce jak przez wiele lat.
Tak, okiem socjologa.
To zależy trochę od pracowni. Standardy są na ogół utrzymywane. Wiadomo, że jest błąd pomiaru, o czym się nie mówi, błąd statystyczny, więc to zawsze trzeba tych parę procent z ostrożnością traktować w tą czy w tamtą. Natomiast generalnie metodologia dobrych pracowni jest dobra. Ja nie jestem zwolennikiem i nie lubię pięćsetek telefonicznych, ale no trudno, one też funkcjonują, ale to było tysiąc, zdaje się, osób, czyli już nie najgorzej, więc on musi być wiarygodny.
Tak było tysiąc, tysiąc właśnie.
Tylko jak mówię, może być błąd pomiaru, może być błąd statystyczny, znaczy jest na pewno, yy, może być wahnięcie próby właśnie tak zwane, yy, więc yy, te, to wszystko plus te czynniki, które spowodowały, że na pewno yy, Prawo i Sprawiedliwość w tej chwili lepiej wypada, spowodowało tak duży, bo to olbrzymi skok jest, kilkanaście procent w ciągu miesiąca, to, jest, to się rzadko zdarza, prawda? Tak dużą zmianę. Teraz pewnie będzie wahnięcie trochę w drugą stronę, ale trend, jak sądzę, może się utrzymać przez jakiś czas co najmniej. To zależy później od polityki obu partii.
Czy ten marsz w obronie wolności słowa może być przyczyną takiego skoku?
Na pewno ten marsz i parę innych czynników, które były równolegle, tam merytoryczne debaty Prawa i Sprawiedliwości, zmiana polityki po prostu, czy sposobu uprawiania polityki przez opozycję, no parę wpadek rządu.
A był pan na marszu?
Na tym ostatnim nie, na poprzednim byłem, na tym trochę mniejszym. Na tym ostatnim nie byłem, bo się przygotowywałem do swoich obowiązków nowych i po prostu nie miałem czasu.
Ja byłem na tym marszu dokładnie w tym samym miejscu, gdzie w siedemdziesiątym dziewiątym roku była msza papieska, czyli na rogu Miodowej i Krakowskiego Przedmieścia.
Mhm.
I szczerze mówiąc, tak patrzyłem na te twarze, to wyglądało to, tak, jakbyśmy to my byli, tylko starsi o trzydzieści dwa lata. I ci sami ludzie byli też młodsi, ale atmosfera była w pewien sposób podobna.
No to od wielu osób słyszałem, że to była atmosfera niebywała. Ja już jakoś tam odczuwałem tę atmosferę, jak mówię, w tym, na tym pierwszym marszu, który był trochę mniejszy, ale tam też było, mówi się, siedemdziesiąt tysięcy ludzi.
Hmm. Tak, więc być może to jest jakieś nowe otwarcie i ten nowy restart, w związku z czym na zakończenie jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Być może będzie to pańska dewiza i logo, logo misji.
Robimy, robimy restart razem z państwem, robimy restart w Polsce.
Dziękuję bardzo, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.